Przyjdź, Duchu Święty, przyjdź przez potężne wstawiennictwo niepokalanego serca Maryi, Twojej umiłowanej oblubienicy. Przyjdź, Duchu Święty, przyjdź przez potężne wstawiennictwo niepokalanego serca Maryi, Twojej umiłowanej oblubienicy. Przyjdź, Duchu Święty, przyjdź przez potężne wstawiennictwo niepokalanego serca Maryi, Twojej umiłowanej oblubienicy. W imię Ojca i Syna, i Ducha Świętego. Amen. Drodzy, jesteśmy teraz przy Komunii Świętej. Mówiliśmy, w jakiej postawie, jak. A teraz chciałem powiedzieć Wam kilka słów o tym, czy można przyjmować Komunię Świętą pod dwoma postaciami. Otóż w historii było tak, że Jezus na ostatniej wieczerzy dał swoim uczniom i chleb, i wino i powiedział, to jest ciało, to jest krew. Czyli udzielił im, można powiedzieć, Komunii Świętej pod dwoma postaciami. I tak było też od samego początku, że Komunia Święta była udzielana pod dwoma postaciami, jednak też udzielono jej pod jedną postacią w przypadkach, kiedy trzeba było ją zanieść do chorych. Brano wtedy jedną postać, albo chleb, albo wino. I dalej historia cały czas jakby te dzieje Kościoła mówią o tym, że raz była bardziej większa uwaga skierowana na Komunię Świętą pod dwoma postaciami, raz pod jedną postacią i na dzisiejszy moment mamy tak, że mamy dowolność Komunii Świętej pod jedną postacią i też możliwość przyjmowania Komunii Świętej pod dwoma postaciami, a w Kościele grekokatolickim, w tradycji tej wschodniej, mamy Komunię Świętą do dziś pod dwiema postaciami, kiedy to rozdziela się Komunię Świętą z kielicha, w którym są zanurzone fragmenty ciała Pana Jezusa i rozdaje się Komunię Świętą łyżeczką do ust. I ta właśnie tradycja często była jakby odsuwana na bok przez względy higieniczne, praktyczne i też względy bezpieczeństwa. Sami rozumiecie, że rozdając Komunię Świętą pod dwiema postaciami, pod postacią wina, o ile na przykład upadnie ciało Pana Jezusa na ziemię, to i łatwiej jest je zebrać, podnieść. Natomiast kiedy upadnie kropla krwi pańskiej na ziemię, czy tym bardziej na dywan, to bardzo ciężko jest ją zebrać czy podnieść.
I tutaj jest takie względy bezpieczeństwa. Też łatwiej się jest jakby potknąć, wylać. Dlatego też, kiedy wzrastała ta pobożność eucharystyczna, kult Najświętszego Sakramentu, też ze względów tych praktycznych, i one przeważyły tak naprawdę, zaczęto rozdawać Komunię Świętą pod jedną postacią, cały czas zachowując naukę, że Jezus Chrystus jest obecny tak samo pod postacią ciała, jak i pod postacią krwi. Niezależnie od tego, czy przyjmiemy samo ciało, czy przyjmiemy samą krew, czy przyjmiemy ciało i krew Pana Jezusa, przyjmujemy całego Pana Jezusa. Jakby do ważności, godności i owocności Komunii Świętej wystarczy jedna postać, czyli albo ciało Pana Jezusa, albo krew Pana Jezusa, albo razem. Także tutaj pamiętajcie o tym, że przyjmiemy w Komunii Świętej całego Pana Jezusa. Od Soboru Watykańskiego II, bo od XIII wieku raczej zachowała się tradycja rozdawania Komunii Świętej tylko w jednej postaci. Były nawet wojny, które były jakby na sztandarach swoich miały walkę o to, żeby rozdzielać Pana Jezusa pod dwiema postaciami, były to wojny husyckie. Ostatecznie Sobór Watykański II dał możliwość przyjmowania Komunii Świętej pod dwiema postaciami i w tej chwili w pewnych okolicznościach możemy przyjmować Komunię Świętą pod dwoma postaciami. I kapłani, i wierni świeccy. I do tych okoliczności zaliczamy, kiedy jest chrzest dorosłej osoby, bierzmowanie dorosłych, nowożeńcy podczas liturgii ślubnej, potem podczas różnych uroczystości, ale nie będę ich tu wymieniał, bo to jest dość dużo tych wypadków. Natomiast to, co nas najbardziej jakby interesuje, co jest najczęściej stosowanym takim momentem, kiedy się udziela Komunii Świętej pod dwiema postaciami, to jest podczas rekolekcji albo takich Eucharystii, które są dla jakiegoś zespołu duszpasterskiego. Także w czasie jubileuszy można ich udzielać, małżeńskich na przykład. Podczas mszy nowo wyświęconego kapłana mogą rodzice przystępować, rodzeństwo do Komunii Świętej pod dwiema postaciami.
Natomiast cały czas Kościół pozostał jakby przy rozdawaniu Komunii Świętej pod jedną postacią, często z tego powodu też, że Komunię Świętą pod jedną postacią też się szybciej rozdaje. Oczywiście może nie jest to taki element bardzo ważny, ale sami pamiętacie, jak były takie pasterki. Ja pamiętam, kiedy nawet i pod jedną postacią ksiądz komunikował 40 minut w mojej parafii, albo sama Komunia Święta trwała 40 minut. Wyobraźcie sobie, że na takiej dużej mszy świętej rozdaje się Komunię Świętą pod dwiema postaciami, to rzeczywiście trwałoby to dość, dość długo. Sposób, w jaki się podaje Komunię Świętą pod dwiema postaciami. Można ją przyjmować wprost z kielicha, czyli kapłan podaje kielich z krwią pańską i mówi krew Chrystusa, my odpowiadamy Amen. Można też spożywać krew pańską przez srebrną rurkę. To szczególnie w przypadkach osób chorych, bo bywa tak, że osoba nie może przyjąć Komunii Świętej pod postacią chleba, więc może przyjąć Komunię Świętą pod postacią wina. I wtedy podaje się mu ją przez rurkę na przykład. Można też, i to jest najczęściej stosowany w dzisiejszych czasach sposób, przez zanurzenie, czyli kapłan, najlepiej jak jest dwóch kapłanów, albo kapłan i diakon, trzymając w ręku kielich, bierze chleb, ciało Chrystusa, zanurza go w krwi pańskiej i podając mówi ciało i krew Chrystusa i my odpowiadamy Amen. Jest to taki najbardziej praktyczny sposób podawania Komunii Świętej i myśmy go stosowali powszechnie na Ukrainie, gdzie w tym kraju jest dużo właśnie greko-katolików, prawosławnych i gdzie Komunię Świętą się rozdaje pod dwoma postaciami. Ja osobiście bardzo cenię i lubię rozdawać Komunię Świętą pod dwoma postaciami, dlatego że ma ona taki wymiar wtedy pełniejszy, w tym sensie, że ten znak jest pełniejszy i też jak rozdawałem Komunię Świętą pod dwoma postaciami, to starałem się, żeby wino było czerwone. Oczywiście, czy ono jest białe, czy czerwone. Tutaj też element praktyczny zwycięża, dlatego że kiedy zostanie plama po krwi pańskiej na puryfikaterzu czy na bieliźnie kielichowej, to łatwiej jest wyprać tą z białego wina niż z czerwowinnego wina. Ale ja stosowałem czerwone wino, dlatego żeby właśnie było widać, że to jest też krew pańska. Żeby to było bardziej jakby tak, żebyśmy sobie uświadamiali, co przyjmujemy.
Także kiedy jesteśmy na takich mszach świętych, można powiedzieć takich kameralnych, czyli w małym gronie, czy to na rekolekcjach, kiedy mamy ten czas zabezpieczony na to, żeby celebrować jakoś tak bardziej uroczyście Eucharystię, to wtedy jest możliwość przyjmowania jej w postaci pod dwiema postaciami. I życzę Wam, żeby czy przyjmujemy Komunię Świętą pod jedną postacią, pod postacią chleba, czy pod dwiema postaciami, żebyśmy ją przyjmowali z wielką, wielką miłością. I z wiarą w to, że przyjmujemy, tak jak Jezus powiedział, bierzcie i jedzcie, to jest ciało moje. Bierzcie i pijcie, to jest krew moja. Prawdziwe, prawdziwe ciało. I na tę wiarę, przede wszystkim na wiarę, żywą obecność Jezusa w Eucharystii, z serca Was błogosławię. Pan z wami. Niech was strzeże i błogosławi Bóg Wszechmogący, Ojciec i Syn, i Duch Święty. Amen.